E, będzie...
Popeye the Sailor Man! Woohoo!
I call my girl, cause I got a problem. Only a curl is gonna solve it. Man, I don't really care.
Hej wszystkim, witamy Was dzisiaj w trochę zapomnianej serii, czyli w Markowej Azji.
Hej wszystkim!
Ale to chyba przez to, że obie znalazłyśmy już takich ulubieńców, zarówno jeśli chodzi o naszą pielęgnację, jak i o kolorówkę.
Mhm.
I nie bardzo miałyśmy ochotę mocno coś zmieniać, ale nie mówiłyśmy Wam chyba o tym, że od ponad miesiąca e, testujemy produkty, które dostałyśmy razem we współpracy z Rarebeauty, ze sklepem Rarebeauty, który właśnie taką koreańską pielęgnację głównie w swoim asortymencie ma.
Mhm.
E, I każda z nas ma trzy produkty. Ta trójka to taka szczęśliwa, tak jeszcze do holu wracając.
Dokładnie.
E, tak, każda ma trzy produkty i to jest krem, to jest mydełko i to jest coś, co jest specyficzne dla naszych cer. Także zapraszamy.
Jeszcze w grudniu z Karoliną pokazywałyśmy Wam nasze nowości kosmetyczne, w których mówiłyśmy właśnie o Rarebeauty i troszkę nie ukrywamy, że mówiłyśmy tam o tym, że tak sceptycznie do nich podchodzimy i że tak no nie bardzo, bo te składy niefajne. Karolina tak zauważyła, że mm. I muszę tutaj niestety zmienić zdanie, czy powiedzieć Wam, że faktycznie te produkty u mnie przynajmniej się sprawdziły tak dwa na trzy, że tak powiem. I na pewno takim produktem, którym chciała Wam polecić, który się u mnie sprawdził, testuję go rzetelnie od miesiąca, jest krem dla cery problematycznej marki Chica i Chico, Tota S trzy zero. Apteczna chemiczna nazwa, której niestety nie potrafię rozszyfrować, nie wiem o co chodzi, ale faktycznie ten produkt działa. Jestem trochę zdziwiona, bo to jest taka lżejsza, delikatniejsza wersja Effeclar Duo. Używam Effeclar Duo, chociaż teraz mam od niego właśnie taki, taką przerwę miesięczną ze względu na ten krem i zauważam, że on działa bardzo podobnie, ale nie ma skutków ubocznych, bo po Effeclar Duo miałam czasami takie momenty, że moja cera była taka przewrażliwiona, podrażniona, jak za dużo się go użyło i potrafił też przesuszyć skórę, jeżeli użyło się go za dużo na dany, jakoś punktowo. W tym kremie tego w ogóle nie ma. On faktycznie działa zarówno na całą twarz, kiedy macie jakieś problemy takie, no na całej buzi, grudki i tak dalej, to on fantastycznie to ukoi, zmniejszy, zredukuje ten trądzik. A jeżeli macie tak jak ja, czyli po prostu miejscowo pojawiają się niedoskonałości, to faktycznie punktowo też można go nałożyć i on fajnie sobie radzi. Dodatkowo takim dużym jego plusem jest to, że on rozjaśnia blizny. Ja faktycznie to zauważyłam, że widziałyście na pewno moją cerę w filmiku o moim makijażu, takim codziennym, i tam pokazałam Wam faktycznie, jak wygląda moja cera. Wcześniej bym tego raczej nie zrobiła, nie odważyłabym się, bo miałam bardzo dużo blizn. Nadal one są, ale są naprawdę delikatniejsze, teraz takie już mają różowy odcień, zanikają powoli. Mam wrażenie, że ten krem faktycznie wpłynął na to, że moja cera jest teraz naprawdę niezłej, chyba jednej z lepszych od paru lat kondycji, nie?
Zdecydowanie, ja to potwierdzam, jako osoba, która widzi Martynę na żywo, żadne lampy, światło tego jakby nie przysłaniają i widzę, że jest naprawdę spora różnica.
Mhm. Dokładnie.
W takich, szczególnie takich właśnie i w bliznach, które są rozjaśnione, i w tym, że masz mniej takich właśnie większych wyprysków, że to są już jakieś po prostu pojedyncze kro- krosteczki, także
Mhm. Tak, dokładnie. Mhm.
Więc duży plus i po prostu jeżeli Effaclar Duo dla Was jest za mocny, to ten krem się sprawdzi. Fakt, kosztuje dziewięćdziesiąt dwa złote, ale jest niesamowicie wydajny. On naprawdę, ja go używam dzień w dzień przez cały miesiąc i nic się nie stało. W ogóle mnie nie uczulił, nie spowo-, nie ma żadnych skutków ubocznych, przynajmniej u mnie, serio, bo czasami tak się zdarza. I kolor jest taki śmieszny, bo jest taki żółtawy, wygląda jak taka maść apteczna. Tak naprawdę aptecznie wygląda, ale serdecznie polecam.
Ja jeszcze tak zanim zacznę mówić o swoim kremie, to chcę tylko dodać, że faktycznie takim, taką cechą charakteryst-, charakterystyczną dla markowej Azji jest to, że tak naprawdę o każdym produkcie mówimy o jego wydajności. Zauważyliście?
Tak, to prawda. Masz pra-, masz prawdę.
Masz prawdę, <laughs> mam prawdę. Teraz krem, który był przeznaczony do mojej suchej i wrażliwej skóry. I przed Wami również piękna apteczna nazwa, również firma Chico i Chica i Chico, <laughs> czyli Trechy osiem zero. Piękna nazwa. I ja też bym go porównała do mm, takiego nie tyle drogeryjnego, co takiego aptecznego, znanego kremu, bardziej dostępnego, mianowicie do Avène Cicalfate.
Mhm.
Wiecie, ten taki najbardziej popularny, który jest właśnie najczęściej mm, przeznaczony do takiej skóry, która jest przesuszona, albo do em, jakiejś właśnie skóry, która jest po jakichś zabiegach.
Mhm.
Będziecie kojarzyć. W każdym razie to jest też jego lżejsza wersja, bo no nie oszukujmy się, tak jak Wam właśnie wspominałam w tym filmiku kiedyś, kiedyś, kiedy w ogóle pierwszy raz wzięłam w dłoń ten krem, to jest krem, którego skład to są głównie silikony, przynajmniej początek tego składu. I jak wiecie z filmiku, jeśli oglądaliście moje wywody na temat składu, to wiecie, że ja teoretycznie nie stronię od tego typu składników, ale jakby nie wierzę w ich takie głębokie i długotrwałe działanie. Dla mnie to jest coś bardziej doraźnego, taki efekt na już, jeśli chcecie wygładzić i y, tak przygotować cerę pod makijaż, super. I właśnie do tego on mi się sprawdził naprawdę rewelacyjnie. Jako baza pod makijaż, bo pięknie wyrównuje jakby właśnie wszystkie jakieś suche skórki i tak dalej, tworzy taką, taką warstwę, że no, no ma się ochotę dotykać. No to są właśnie te silikony, że to jest wszystko takie mięciutkie, takie gładkie i na nim po prostu makijaż się, no super, podkład czy krem B B rozprowadza się po prostu jak po maśle, <laughs> jeśli wiecie, o co chodzi. Ale też fajnie się sprawdzi po prostu, jeśli nie nakładacie makijażu na co dzień, ale chcecie właśnie tego doraźnego efektu wygładzenia. Super, na zimę. A zaraz cię uderzę. Strasznie jestem taka, wiecie, ekspresyjna. Tak, yy, więc nie jest to krem, który ja bym polecała na noc, który ma właśnie mieć jakieś takie długotrwałe, doraźne, znaczy doraźne ma, ale długotrwałe działanie. To jest krem, który jest na już, na teraz yy, i mimo wszystko wam ładnie pachnie, tak, tak.
I ładnie pachnie. Bo mój nie, ale Karoliny ładnie pachnie, tak trochę cytrynowo.
Ładnie pachnie. I mój jest taki, taki przezroczysto-biały.
Mhm.
No w każdym razie nie mówię nie, Ale nie jest to jakiś must have, może tak po prostu to ujmę.
Mhm.
Także mimo wszystko polecam dla osób, które mają tak samo jak ja problemy ze suchymi skórkami. Jeśli chcecie sobie z nimi na już poradzić, to to to, to sprawi. To, to, to.
I on też kosztuje dziewięćdziesiąt dwa złote, nie?
Dokładnie, to jest ta sama cena.
Kolejnym produktem, o którym Wam opowiem, w sumie który też łączy mnie z Karoliną, bo obie mamy mydełka do mycia buzi. I u mnie jest to węgiel bambusowy, znaczy mydło z węglem bambusowym. E, o takim śmiesznym, grafitowym kolorze. E, no słuchajcie, akurat co do tego produktu mam jakby najwięcej wątpliwości i najmniej mi się sprawdził z tych, które testowałam, jeżeli chodzi o to zamówienie. E, dlaczego? Dlatego, że to faktycznie działa trochę jak mydło i tak dość mocno prze-, przeczyszcza skórę, że ona piszczy, wiecie, to jest takie uczucie takiego...
Hmm. Umytego okna. Ja to tak nazywam, słuchajcie.
No, no dokładnie, taki dźwięk wydaje.
No. <laughs>
E, znaczy to mydło jest spoko, ale nie na, do używania codziennie. Bo ja przez pewien czas używałam go codziennie, przez jakiś tydzień, później co drugi dzień. Próbowałam je wybadać, trochę wyczuć i uważam, że tak raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, albo do zmywania właśnie jakichś gęstszych, nie wiem, elementów, na przykład jak, ma, jak olejujecie, olejujecie twarz, macie maseczkę na twarzy, to to fantastycznie zmywa i w momencie, kiedy macie bardzo tłustą cerę, to myślę, że u Was sobie się sprawdzi.
Mhm.
Ja mam mieszaną, e, tutaj mi się przesusza, tutaj jest mieszana, więc tak w tych policzkach ok, ale w miejscach tutaj strefy T troszkę potrafił przesuszyć mi skórę i to nie było ok. Ale jeżeli macie tłustą cerę, która się naprawdę bardzo przetłuszcza, macie dużo sebum na twarzy i się błyszczycie, to myślę, że to mydełko może być całkiem spoko rozwiązaniem, tym bardziej, że ono kosztuje czternaście złotych, a jest niesamowicie wydajne, naprawdę. Fajnie się pieni, faktycznie doczyszcza wszystko. To jest po prostu tak, że pozostawia taką jałową wręcz tę cerę. No i tyle. Ja będę do niego wracała, do tego mydła tylko i wyłącznie w takich kryzysowych sytuacjach, albo właśnie w takim domowym spa, kiedy będę miała na twarzy dużo tłustych rzeczy, które, z którą się nie, z którym sobie nie poradzi woda, czy tonik, czy płyn micelarny. Yy, I tyle.
Martyna nie wspomniała, że to jest, to są mydełka marki Fomers i to są mydełka, które faktycznie swój skład mają bardziej naturalny, co jest już niby teoretycznie na plus, ale ja nigdy nie byłam przekonana do mydeł w przypadku mojej suchej i wrażliwej cery. No i to mydło nie do końca mnie przekonało do siebie, bo tak jak właśnie wspomniałam, no ten efekt piszczącej skóry w moim przypadku nie jest czymś pożądanym. Ja zdecydowanie wolę utrzymywać skórę na takim, no cały czas jednak nawilżonym poziomie, żeby nigdy nie doszło do tego, że właśnie coś tam się za mocno przesuszy.
Mhm.
Ale tutaj przyznaję Ci stuprocentową rację, bo ja mam w ogóle wersję z kaktusem, nie wspomniałam, która właśnie do takiej e, skóry mm, suchej jest przeznaczone.
Mhm. A pachnie.
No ale tego efektu piszczenia nie da się wyeliminować i tutaj przyznaję Ci rację, że do zmywania oleju, kiedy jest faktycznie coś w takiej dużej dawce, mamy, nie wiem, właśnie nałożonego czy jakąś maseczkę, no to on sobie z tym rewelacyjnie poradzi.
Mhm.
E, na co dzień w moim przypadku Niestety, bardzo mi przykro, bo faktycznie mój jest jeszcze tańszy, bo kosztuje chyba jedenaście złotych, więc nie jest to droga sprawa.
Mhm. I tak ładnie wygląda.
No i te opakowania to jest dziesięć na dziesięć, tak, ja kocham właśnie takie.
<laughs> To jest rewelacja, no. Takie proste, nie? Pudełko gdzieś wyciął serce. To taki prosty pomysł, a tak ładnie wygląda i cieszy oko, że wow.
Tak, ale słuchajcie, no mm, mimo wszystko jedenaście złotych za produkt, który raz na jakiś czas będziemy używać, to nie jest dużo, więc może faktycznie warto się temu przyjrzeć. Może akurat u Was się sprawdzi, bo jest tych rodzajów tych mydełek jest na stronie naprawdę sporo, więc tak.
Jest strasznie dużo.
jest w czym wybierać. A jeśli ktoś z Was lubi, a wiem, że kilka osób pisało w komentarzach, że mydła są okej, no to tak, to koniecznie wypróbujcie, no bo no cena jakby nie jest y, duża, nie jest wysoka, a może akurat traficie na ten składnik, który Wam gdzieś tam się przypodoba.
To Aleppo, tak? Na przykład. Ostatnim produktem, który testowałam i który trafił do moich ulubieńców, no jest coś, co naprawdę zachwyciło mnie i złapało mnie za moje serducho i za moją cerę, czyli takie plasterki na niedoskonałości marki Skin Benefit i to są Acne Pimple Master Pad. Jest to taki produkt, który ma od razu na już pomóc Wam z konkretnym wypryskiem, pryszczem, który się pojawi na cerze. Myślę, że to jest rewelacyjny pomysł przede wszystkim dla tych z Was, które na przykład mają jakieś wielkie wyjście przed sobą. To na przykład są studniówki, są jakieś wesela, po prostu większe imprezy i nagle coś Wam wyskoczy, naklejacie i albo jeżeli to jest taki, mm, taka niedoskonałość, która jeszcze się nie wybudowała, to, to ten plasterek powoduje, że ona się zmniejszy, a jeżeli już się wybudowała i pęknie, nie daj Boże, to ona wchłonie przez całą noc wszystkie te takie, wiecie, to całe osocze, które wypływa Wam z pryszcza. Obrzydliwie to zabrzmiało, ale chciałam, żebyście dokładnie wiedziały, o co chodzi.
Uuu. <laughs> Ale tak. Chciałaś to zobrazować.
No, no, no wiecie, no może to jest ludzka rzecz.
<laughs> No tak.
Każdy kiedyś miał pryszcza, albo będzie go miał. E, tak, te plasterki są w trzech rozmiarach, takich bardzo dużych, średnich i malutkich.
<laughs>
I wszystkie trzy faktycznie się sprawdzają. U mnie wszystkie wypróbowałam, działają identycznie. Podejrzewam, że po prostu one mają w sobie jakiś składnik, bo z tej strony są typowo gumowe i takie w takim odcieniu naszej skóry, trochę przezroczyste, a po tej drugiej stronie jest substancja, która trochę wysusza niedoskonałość i powoduje, że wyciąga właśnie z naszej skóry te wszystkie takie złe składniki. Składniki.
Substancje.
Substancje. Ciężko się tak, wiecie, mówi o tych obrzydliwych rzeczach, wybaczcie mi. E, ale tak czy siak to jest produkt, do którego na pewno wrócę, bo w ulubieńcach powiedziałam, że kosztuje dużo, a ja pomyliłam to z ceną z kremu i te plasterki kosztują dwadzieścia sześć złotych. I przed sekundką właśnie do tej ceny zajrzałam. Mówię, nie, na sto procent muszę sobie zapas tego kupić, bo to naprawdę działa. To jest naprawdę działający produkt. To jest takie fajne, że, że mogę takie coś Wam polecić, bo tak, no nie, nie sądziłam, że to może być aż takie fajne. Nie nakładam tego na pewno na, wiecie, na dzień, pod makijaż, bo to widać, to źle wygląda, ale na noc, kiedy idziecie sobie spać przez całą noc, to pracuję na to, żeby Wasza cera dobrze wyglądała. I myślę, że w połączeniu z tym kremem te plasterki spowodowały, że naprawdę moja cera jakoś tak fajnie odżyła. Jakoś też tak się nie boję tych pryszczy, że one się pojawiają, bo nagle coś się pojawi, leci plasterek, na drugi dzień jest albo mniejsza, albo w ogóle znika. I mam wrażenie, że też fajnie wpływa na to, że ten pryszcz nie pozostawia po sobie takiej mocnej blizny.
On też powoduje, że właśnie ta, ta skóra jest taka ukojona, nie jest podrażniona, nie przesuszona, tylko taka ukojona, więc ta, ta jakby nie zaczerwienia naszej skóry, nie powstaje blizna i to jest rewelacyjne. Dlatego ja Wam serdecznie polecam dwa produkty z tych wszystkich trzech, naprawdę duży plus.
U mnie trzecim produktem, niestety wyrzuciłam opakowanie, była maska w płachcie. No i co ja mogę powiedzieć o masce w płachcie? Jeszcze to była firma, którą bardzo chciałam od dawna wypróbować w tej kategorii, czyli Klairs.
Mhm. Dear Claire, Claire's, coś tam jakoś tak, takie dziwne to było.
Coś takiego. Będzie gdzieś tutaj jakaś przebitka z tym, jak ona wyglądała. W każdym razie to był Rich Moist, czyli też przeznaczona do tego, żeby tą moją skórę bardziej nawilżyć. I używałam ją bardzo dawno, ale zapadła mi w pamięć jako ta jedna z lepszych masek w płachcie.
Mm.
Także bardzo Wam polecam, bo ona w sumie jako jedna maska kosztuje czternaście złotych.
Osiem.
osiem!
Osiem zyla.
Tak, już mi się te wszystkie ceny myślę.
A te maski kosztują około piętnastu, takie te bardziej znane.
Tak, więc y, bardzo Wam polecam, bo no, to jest ta z tych fajniejszych, z tym dobrym materiałem. E, tak, no naprawdę.
Ale ekstra. To chyba jak będę robić zamówienie tych plasterków, to może też tą maskę zamówię.
Także mhm. Koniecznie. Ja też sobie się zaopatrzę w jakieś maski, bo w sumie dawno nie robiłam żadnej maski w płachcie.
No, no coś ty!
Hm.
<laughs>
Nie wiem, o co chodzi. W każdym razie tak, to chyba była y, ulubiona część y, tego zamówienia. Właśnie ta maska w płachcie. Polecam.
Okej, to już wszystkie produkty, które przetestowałyśmy dzięki sklepowi Rarebeauty, za co bardzo dziękujemy oczywiście. Jak widzicie, parę perełek się znalazło, może dzięki temu my również trochę wrócimy do koreańskiej pielęgnacji i może Was zainspirujemy również do tego. I tyle, nie będziemy już tutaj się więcej rozwodzić na ten temat. Dajcie znać, jak Wam się ogólnie podoba Markowa Azja, czy chcecie, żebyśmy dalej nagrywały w ogóle te filmy, bo w sumie nie wiemy, czy to już jest taka, taki temat, który umarł, czy, czy możemy go odrodzić.
No.
Czy jesteście ciekawi w ogóle jakichś kolejnych produktów. E, dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o naszym Facebooku i na naszym, o, o naszym Instagramie. E, I tyle.
No i do zobaczenia w następnych filmach.
No, Rachel, pa! Do Markowej, do, a jeszcze raz,
Azji! <laughs> A, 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 a.
ponownego powrócenia, powrotu, nie wiem co mówię, zabij mnie! <laughs> Nie wierzę, że będziemy to samo.
Niedługo będzie vlog, bo będziemy zmieniać fryzury.
Niedługo będzie vlog, mamy nowy rok, tam będzie lok, o. To by.
I wszyscy się bawimy, bo dobrze się tutaj <laughs> zaraz zrobimy.
Na pewno kanału muzycznego nie, nie założymy. <laughs> Przynajmniej nie z tobą. <laughs> Jak to się da?
Mo. Po, trochę powagi, wiesz? Już mnie zaczynasz denerwować, ciągle się śmiejesz tylko.